Jaki kapitał jest mi potrzebny na start, żeby zacząć trading czy też day trading? Jest to jedno z najczęstszych pytań, które dostaję od osób początkujących. I oczywiście mógłbym od razu tutaj mówić, że taki, jaki jesteś gotów stracić, albo taki, jaki przy robieniu kilku procent miesięcznie daje ci satysfakcję i daje ci zarobek, którego oczekujesz. Natomiast prawda jest taka, że jeśli ktoś jest totalnie na początku swojej przygody i nie wie kompletnie nic, jest kompletnie zielony, to zawsze wtedy dokładnie mówię coś tego typu. Zastanów się, jeśli teraz chciałbyś bądź chciałabyś zostać pilotem samolotu, to czy w pierwszej kolejności myślisz o tym, jak już zacząć tym samolotem latać dosłownie za kilka minut, dosłownie w tym momencie? No nie, byłoby to kuriozalne i raczej kojarzone z totalną ignorancją. I dlaczego w takim razie w tradingu właśnie myślimy od razu od tej strony? Myślimy od tej strony, jak zacząć już to robić, nie mając wiedzy na ten temat tak naprawdę, jak robić to prawidłowo. No niestety bardzo często jest to spowodowane po prostu tym, że ktoś fałszywie przedstawił nam obraz tradingu jako coś, co nie jest wyspecjalizowanym zawodem, który po prostu możemy zacząć robić z dnia na dzień, nie potrzebując żadnych przygotowań. I jest to oczywiście fałsz. W tradingu na samym początku powinniśmy zadawać pytanie, jak osiągnąć jakąkolwiek przewagę nad rynkiem, jak zbudować sensowną strategię, jak zbacktestować swoją strategię i jak w ogóle zacząć to robić w bezpieczny i profesjonalny sposób. A to, jaki kapitał będziemy potrzebować na start, w dzisiejszym tak naprawdę świecie nie jest już tak istotne, ponieważ wiele firm zapewnia nam konkretny kapitał w momencie, kiedy potrafimy rzeczywiście robić to w konsekwentnie powtarzalny, zyskowny sposób. Dlatego w pierwszej kolejności edukacja, w pierwszej kolejności doinformowanie się na temat tego, w jaki sposób rzeczywiście robić to prawidłowo, a później reszta odpowiedzi po prostu przychodzi do nas sama.